Ostatnie wydarzenia we Francji były inspiracją do utworzenia nowej serii na betonowych szpilkach – Katastrofy budowlane. W pierwszym odcinku serii powiem, czym jest katastrofa budowlana oraz opowiem o jednym z najtragiczniejszych pożarów w historii. Witajcie w Betonowych Szpilkach. Rozpocznijmy formalnie od tego, czym jest katastrofa budowlana. Zgodnie z ustawą z dnia siódmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Prawo budowlane, artykuł siedemdziesiąty trzeci, katastrofą budowlaną jest niezamierzone, gwałtowne zniszczenie obiektu budowlanego lub jego części, a także konstrukcyjnych elementów rusztowań, elementów urządzeń formujących, ścianek szczelnych i obudowy wykopów. Nie jest katastrofą budowlaną uszkodzenie elementów wbudowanego w obiekt budowlany nadający się do jego wymiany lub naprawy, uszkodzenie lub zniszczenie urządzeń budowlanych związanych z budynkami oraz awaria instalacji. Pożar katedry w Notre Dame jest niewątpliwie katastrofą budowlaną, która zaskoczyła swoim rozmiarem i tym, że dotyczyła tak ważnego obiektu budowlanego. Jakie były przyczyny tego wydarzenia oraz jakie wnioski zostaną wyciągnięte na jego podstawie, pokaże czas. A skoro już mowa o obiektach sakralnych i o pożarach w tych obiektach, przenieśmy się na chwilę do drugiej połowy dziewiętnastego wieku, a konkretnie do Chile, do jego stolicy, Santiago. Kościół Compañía de Jesús, którego budowę zakończono w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku, był jednym z najbardziej obleganych w stolicy i strategicznym miejscem towarzyskim dla mieszkańców Santiago. Na wieży znajdował się zegar, który odmierzał czas dla całego miasta. Dodam tylko, że w tym czasie zegarek naręczny czy kieszonkowy dopiero się upowszechniały. Natura i żywioły wielokrotnie wystawiały konstrukcję tego kościoła na próbę. Już po szesnastu latach od końca budowy Santiago nawiedziło trzęsienie ziemi, które powtórzyło się po niecałych stu latach. Powodowały one zdruzgotanie kościoła. Następnie pożar w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku po raz kolejny pozostawił świątynię w ruinach. Po tym wydarzeniu remont kościoła zakończył się w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku. Jego wygląd nie zmienił się znacząco, trzy wejścia romańskiej fasady z zaokrąglonym dachem i główną dzwonnicą z zegarem, a także mniejsza wieża i duża wieża z tyłu. Obiekt stał się ulubieńcem mieszkańców. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku inżynier Eduardo Hanson zaproponował prezbiterowi odpowiedzialnemu za ten kościół instalację dostaw gazu wodorowego do oświetlenia wewnętrznego. Kapłan zdecydował jednak, że oświetlenie pozostaje w mniej nowoczesnym systemie, takim jak świece i lampy na olej i gaz. Była to decyzja, której w przyszłości żałował cały kraj.
Zatrzymajmy się teraz na chwilę w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim, kluczowym dla tej historii. ósmego grudnia, dzień święta Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. W kościele jezuitów jak co roku zebrał się tłum wiernych. Istotne jest to, że większość z nich stanowiły dzieci i kobiety ubrane w modne ówcześnie suknie krynolinowe. Dla męskiej części widzów dodam, że krynolina to mocno nakrochmalona halka lub sztywna sukienka, spódnica oparta na metalowej konstrukcji, mającej nadać sukni potężny, majestatyczny kształt. Z okazji święta religijnego w kościele zapalono ponad siedem tysięcy lamp. Niektórzy twierdzą, że było ich nawet piętnaście tysięcy. Ściany świątyni były pokryte papierowymi girlandami oraz ozdobnymi materiałami, do których przymocowano palące się świece i lampiony. Kwadrans przed dziewiętnastą, kiedy w kościele znajdowało się trzy tysiące wiernych, w świątyni wybuchł pożar. Wiszące w pobliżu ołtarza zasłony zajęły się od oświetlających prezbiterium lamp gazowych. Obecny w pobliżu mężczyzna rzucił się, aby zgasić ogień. W momencie, kiedy mu się to udało, ogień pojawił się po drugiej stronie ołtarza. Nieudana próba stłumienia ognia doprowadziła do rozprzestrzenienia się jego na drewniany dach pokrywający świątynię i na wiszące na ścianach świątyni ozdoby. Z niesamowitą szybkością ogień rozprzestrzenił się i w ciągu pięciu minut dotarł do kopuły. Boczne drzwi kościoła były zablokowane, a jedyną drogą ucieczki było wejście główne, co spowodowało wywołanie paniki wśród znajdujących się w środku kobiet. W ucieczce przeszkadzały wspomniane już suknie krynolinowe, które zaczepiały się o meble i powodowały upadki. Fatalne było również to, że dwoje drzwi bocznych wejścia głównego prowadziły do pomieszczeń kaplicy połączonych jedynie małym przejściem z resztą kompleksu, co przyczyniło się do przeludnienia i utrudnienia wydostania się ofiar. Kilkaset osób udało się uratować w ciągu pierwszych piętnastu minut od wybuchu pożaru. Niestety ciała osób zdeptanych w tłoku zablokowały drzwi i ostatnią drogę ucieczki dla wiernych napierających ze środka kościoła. Paliwo z tysięcy płonących lamp zaczęło rozlewać się na płonących wiernych. Scena płonących ludzi była horrorem, który potem powtórzył się w gazetach następnego dnia. Niektóre kobiety, aby się ocalić, musiały pokonać swoją skromność i pozbyć się wszystkich płonących ubrań, aby zostać uratowaną. Podczas gdy dzwony błagały o pomoc, dookoła kościoła zebrał się tłum mieszkańców. Widzowie jednak nie mogli nic zrobić. Jakakolwiek próba otwarcia drzwi nie powiodła się, ponieważ były one otwierane jedynie do wewnątrz, a nacisk ciał nie pozwolił pomóc ofiarom.
Zdesperowani ludzie próbowali różnych metod pomocy. Jeden z wieśniaków w twórczy sposób wykorzystał to, co miał dostępne, pobiegł po konia i rzucił w stronę pożaru lasso przywiązane do siodła, zaczynając ciągnąć na zewnątrz wszystkich, którym udało się utrzymać linę. Niektórzy z uwięzionych znaleźli zbawienie dzięki tej nietypowej akcji. Pomimo wszystkich wysiłków, tych, którzy próbowali wydostać się na zewnątrz oraz tych, którzy w heroiczny sposób próbowali dostać się do środka i uratować osoby, ogień całkowicie ogarnął wejście główne i wielu zbawicieli, którzy chcieli uratować płonące ofiary, również zginęło w pożarze. O dwudziestej drugiej do wewnątrz budynku runęła drewniana wieża, zabijając ranne, ale jeszcze żywe osoby, które nadal przebywały w świątyni. W relacjach z tego wydarzenia pisano: setki ludzi zostało zabitych na progu, spalonych na widoku całego miasta. Po wygaszeniu ognia odsłonięto tysiące spalonych ciał. Źródła podają liczbę ofiar od dwóch do dwóch i pół tysiąca ludzi, co uczyniło to wydarzenie jednym z najtragiczniejszych pożarów w historii. W tym pożarze zginęła jedna na dwadzieścia siedem kobiet w Santiago. W obliczu niemożności zidentyfikowania zabitych i związanym z tym ryzykiem epidemii postanowiono pochować ofiary we wspólnej mogile na terenie cmentarza głównego. Od dziewiątego grudnia, czyli dzień po tym tragicznym wydarzeniu, na teren cmentarza wyruszyło sto czterdzieści sześć powozów konnych wypełnionych po brzegi ofiarami. Wyruszyły one w swoją ostatnią podróż do grobowca, który wykopało dwustu mężczyzn. Usuwanie ciał z pogorzeliska trwało dziesięć dni. Kilka dni później władze postanowiły o przeniesieniu świątyni do inne, na inne miejsce. Ocalałe z pożaru ściany kościoła zostały rozebrane, a w miejscu tym powstał ogród. Tam, gdzie znajdował się ołtarz spalonego kościoła, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku stanął pomnik upamiętniający ofiary pożaru. Dzwony kościelne ocalałe z pożaru zostały przeniesione do innego kościoła, a w wyniku porozumienia w dwa tysiące dziesiątym roku wróciły do, do ogrodów Santiago. Pierwszą reakcją chilijskiego społeczeństwa była próba ustalenia, co się stało. Wszystko wskazuje na to, że powodem pożaru było zapalenie się gazu w pobliżu prezbiterium i ołtarza. To tragiczne wydarzenie poruszyło zarówno obywateli, jak i władze i podjęto środki, aby w przyszłości zapobiegać takim nieszczęściom. Wprowadzono ważne zmiany, między innymi to, że drzwi do miejsc publicznych muszą być bezpieczne i uznawane jako droga ucieczki i otwierane na zewnątrz, a nie do środka, tak jak miało to miejsce w Compañía de Jesús. Poza tym nikt nie był przygotowany na pomoc ofiarom. Nie było organizacji przygotowanej i wyposażonej w odpowiednie narzędzia.
To wydarzenie i masowe przybycie dzielnych ochotników było punktem wyjścia do stworzenia pierwszej kompanii szlachetnej straży pożarnej Santiago de Chile, instytucji, która od wieków wypełnia dumą chilijskie społeczeństwo. Była to pierwsza straż pożarna w Chile. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Jeśli chcecie więcej, dajcie znać. Do zobaczenia. Na koniec chciałabym się podzielić z Wami jeszcze jedną katastrofą. Złamałam nogę. Dlatego ze względu na rekonwalescencję odcinki betonowych szpilek mogą pojawiać się nieregularnie.